Witajcie ponownie. Dzisiaj znów jesteśmy sobie w dżungli. Gramy dalej Hotline Miami dwa. Mamy do wyboru shotguna, Big Machine Guna, Machine Guna, snajperkę, no i miotacz ognia. Miotaczem ognia szczerze jeszcze nie grałem, nawet nie wiem, jak działa, więc może zagrajmy tak, bo czemu by nie. Mamy sto tak jakby amunicji. No i dobrze. Zobaczymy, jak ten nasz miotacz ognia sobie poradzi, bo naprawdę jeszcze nie grałem z tym miotaczem ognia i nie wiem, jak to działa. Aha, już to pamiętam. Nie przepadam za tą misją. Wow. <laughs> Ale fajne. Spłonęli. A grubego też można spłonąć? O nie. Wszystkich można. O, nie trafiłem. Fajnie. No i tam jakiś typok. Mm. Wow. To działa tak, że jak, jak pocisk jakiś? Czy nie? Czy mogą podpalać do siebie nawzajem? Chyba nie. Nie mogę, mo mogą trochę spalić. To jest ciekawy patent. On się w ogóle do końca nie spalił, tylko tak trochę, ale <laughs> śmiesznie to wygląda ogólnie. Wow, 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 wow. Ciekawe, czy ja się mogę spalić o to samo. Grubciu, grubciu, grubciu. Wszystko niszczy. Fajny ten miotacz ognia, nie powiem, że nie. Ot. Dziaraj go. No. <laughs> Naprawdę. Nie spalił go do końca, tylko to było takie, oj, nie wiem, Łukasz, co to było. Dobra, nie wiem. Jeszcze raz. Tak jak robiliśmy. O, przyleciał. Co? No i znów go nie uderzył tak, tylko jak trzeba. On nie chce się spalić. Dobra. Ale palę was w inny sposób. To jest jeden. Jeden z karabinem. No, nie trafił go. No nie, musiał wyjść ten z macza, to on naprawdę wychodzi? Wychodzi. Myślałem, że to jakiś... Aj, ciężko to coś celować w sumie. Po jakimś czasie już. Na początku zawsze jest zabawa, a później już lamie. Mm-mm. Ten się jeszcze tam motał.
Na pewno grubego. Czy z maczetą sobie też mogę zjechać? Nie myślę, że wy słyszycie ten miotacz ognia. O, fuck off! To już było bliskie. No, podejdź. <clears throat> No to było już bliskie. No nie, tam gruby musiał chodzić akurat. Dobra, sześć kombo. Jakiś aluha bar czy coś. Wow, pan. To już było bliskie. Gruby się, gruby sobie spłonął. Ci sobie spłonęli. Więc jest tak porówno. O, o, o. To jest spłoń. Też spłoń. Więc dwóch. Ciekawe, przez, czy przez okno mogę strzelić. Nie mogę chyba przez okno strzelić. No. Spłoń. Nie. Z okna nie można strzelić do niego. Można wziąć czterdzieści amunicji. Nice. Nie spodziewałem się, że to będzie działać. A dobrze. Ała. Ła, palą się wszyscy. Lol, a tamtego jak niby zabiję? Skoro on tam, skoro on tam jest, jakby to powiedzieć, na wylocie. Ciebie niby też mogę spalić, ciebie i ciebie. Mogę was tu popalić wszystkich, ale to nie będzie takie łatwe. Get ammo. czterdzieści amunicji. Dobrze, tylko że to jest ten koleś. I o, jak, jak ja mam go zabić bez, bez broni? On tak się swajczy? Swajczy się, dobra, to teraz zlamiłem w sumie w tym momencie. Jeszcze raz to mogę zrobić, lepiej. Dobrze. Łoń. No nie, trafił mnie. Tak. Shit. Pan się wszyscy. Jeszcze więcej was jest? Dobrze, dziewięć combo, podoba mi się to już. Można jakoś sobie ograć ten, ten miotacz ognia nawet. Nawet nieźle można sobie go ograć. Hmm, tu jest typek, zapomniałem o nim. Nie mogę go przedstawić. A tak już nie żyje, dobrze. E...
To też jest typek. To jest ten najgorszy typek, którego trzeba, no nie wiem, czym zabić. Ale postarajmy się coś zrobić z tym. What? Dobra. Ten nie żyje, ale co z tym zrobić? Skoro on do nas strzelił, my nie mamy takiego zasięgu z tego medal. A nie mamy taki zasięg! Wow, to naprawdę ma zasięg niezły. Dobra, to idźmy stąd. Mm, co tu zostało jeszcze? Oni to ogólnie słyszą, widzę. Widzę, że to słyszą. O, gruby. Mm, idzie kolejny typek. Przecież takiego komba nie ma ogólnie. O, to będzie ciężko. Gdzie to jest ammo? Chyba w każdym z tych pokoi, ale nie wiem dokładnie. Palmy go. A może jednak nie? Muszę teraz z nożem chodzić. Wow, to było bliskie. Bliskie skończenia tego. To nie jest ammo? Nie. Oj, oj, oj. Gdzie tu jest ammo teraz? Gdzie tu jest teraz ammo? Tego nie wiem. Dobra, zabijmy go też. Żeby z maczetą trzeba zwabić. Eee. Dalej nie wiem, gdzie jest ammo. Chodź, chodź. Kolejny z maczetą. Jeden tylko z pistoletem chyba został. A nie, no tak, dwóch maczetą. Dobra. No. Eee, to zamieniam. Dobra. O, bo oni strzelają. No! Tak szybko! No, nie wierzę w to tak trochę, ale okej. Powiedzmy, że, że no. Lol, jaki to ma zasięg. No nie, zablokowałem się sam. Nie słyszeli to? To słyszeli. Takim wieśniakiem. Nie, tam jednak nie, nie można z tej strony. Trzeba z tej strony zacząć tak jak zaczynałem. Bo inaczej oni po prostu zabiją, zastrzelą i tak dalej. Z tej strony nikt nie wychodzi, bo oni po prostu są gałganami. Tam kolejnego mogę spalić, grubego. Tu kolejnego mogę spalić. Eee, byłem blisko. Dużo ich tam jest. Musiałbym naliczyć dokładnie, ilu tam ich przychodzi. Ale nie chcę się tego liczyć.
Chcę być bardziej agresywny. Tak straciłem combo. Brawo. Pal się, a nie. Miałem amunicji cztery, jeszcze na jednego starczy. Dlatego najwyżej. Chodź. O nie, gruby tam przyszedł. O, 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 o. Nie, dobra, <clears throat> muszę się skupić. Skupmy się, bo to, to jest złe. Trzeba ich popalić wszystkich. No, na pocisk, na jeden strzał, na jeden. Ale są wieśniaki, to nie wierzę po prostu. To trzeba być szybkim. Ich wszystkich pozabijać, tak, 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 żeby nas oni nie zabili. Oni to słyszą ogólnie i to jest niedobre. Płonąć. Też chcesz spłonąć? Czekamy na grubego teraz gdzieś. To chyba chodzi. Nie chodzi? A chodzi. No, zazna- naznaczmy go sobie. W sumie nie trzeba, ale naznaczmy go sobie. Pójdziemy górą. Yy, to jest koleś z karabinem, to nie będzie dobre. No, on ma Seza. Raz mnie widzą, raz nie. Fuck off. To jest tylko taki maczetą. To jest koniec maczetą, to jest koniec karabinem. Aaaa, wiedziałem, że nie, do, nie, do, nie dosięgnę jego. No. Fuck off. Dobrze. No, niedobrze. Gruby jeszcze przyszedł. Zapal ich wszystkich po kolei. I jeszcze nie dostałem komba za to, że się zawiesił. Wieśnie. Ojej. Zróbmy to innym sposobem, czemu by nie. Łączcie wszyscy. Dobrze. Został tu jeden z bronią. Zrobimy go sobie tak. Teraz. Z noża. Powybijać trzeba. Wieśniaków.
No, ten z karabinem tu jeszcze przyszedł, a tam jest ammo, dobra. Ale ammo jest w najbardziej nieoczekiwanym miejscu, w którym chciałbym, żeby było. Dobra, to już jest koniec. Dzięki. Tu Dan, posprzątałem pokoje na piętrze. Mamy nowych gości? Tu Majek, właśnie witam V I P-ów. Dobra, schodzę zabrać ich bagaże. Leave area. Nie poszło źle, szczerze, miotacz ognia jest naprawdę ciekawe rozwiązanie. Tyle, że... no zlamiłem. Tak jak to zawsze. Świetna robota, żołnierzu. Dziękuję panu. Żeby moi ludzie byli tak skuteczni jak wy. Od paru tygodni próbowaliśmy zdobyć ten obóz. Straciłem sporo ludzi. No dobrze, że mamy to już za sobą. Tak jest. Możecie wracać do obozu i odsapnąć. Musimy się przy... przegrupować. Ja i reszta kompanii dołączymy do was później. Zrozumiano. <clears throat> No wow, dwanaście tysięcy. Wow, A plus. A minus, przepraszam. Że niby potem wracamy do domu? Tak twierdzi pułkownik. No to chyba trzeba oblać. Tak jest. Zobaczymy, czy komuchy zostawiły nam coś do picia. Piekielny skwar. W sumie też bym się napił. Jak myślisz, kiedy dołączy do nas pułkownik? On, on na pewno ma gdzieś skitraną flaszkę. Trochę mu zejdzie, te drogi są jak ser szwajcarski. Na, na razie zostaniemy przy... O Boże, wodzie. Można też się prze-, przekimać. <clears throat> Poczuję się lepiej, kiedy przyjdzie, przyjedzie kompania D. Nie słyszałeś, to ponoć miękkie faje. Na co nam tu oni? Sami zdobyliśmy obóz, co nie? Nie potrzebujemy ich. Może masz rację, Barnes, ale przewaga liczebna nie boli. Chyba się położę. Wczoraj, wczoraj, wczoraj prawie nie spałem. Obudź mnie, gdy przejdzie pułkownik, dobra. Może jestem niewyspany. Też dlatego mi się ciężko czyta i zlewają mi się litery, bo jestem zmęczony. Ale dobrze, mamy znowu grubego, rudego naszego pana. Czyżby to będzie koniec tutaj jego całej, nie wiem, jakby to powiedzieć, historii. Tu Mary z przedszkola na sto pięćdziesiątej dziewiątej ulicy. Dzisiaj o siódmej odbędzie się zebranie rodziców. sto pięćdziesiąt dziewięć, okej, będę o siódmej. Dyskrecja. Halo? Jesteś tam? Hmm. Oczywiście, fałszywe telefony. Tak jak to bywało w Hotline Miami jeden. O, ma nowy samochód. Jeszcze nie koniec misji. No dobrze, no to będzie trochę dłuższy odcinek, widzę. A tu co? Witam, właśnie mieliśmy zamykać. Mogę panu w czymś pomóc? Jestem członkiem organizacji. Naprawdę bardzo się cieszę, dziękuję panu za wsparcie. Słuchaj, mam plan. Wiem, że to brzmi niedorzecznie, ale przemyśl to dobrze. Chyba wpadłem na niezły pomysł. Dobra, co to za plan? Tylko proszę mówić szybko, naprawdę muszę już lecieć. Dobra, ostatnio ciągle ktoś do mnie wydzwania. Wydzwania? Co to ma ze, ze mną wspólnego? Pozwól mi skończyć. Jak już mówiłem, głos w słuchawce każe mi robić różne rzeczy. Brzmi trochę, jakby ktoś pomylił numery, ale to nie to. A jak nie zrobisz tego, co ci każą, no powiedzmy, że im się nie odmawia. Lepiej z nimi nie zadzierać, jeśli wiesz, co chcę powiedzieć.
Rozumiem, ale jaki to ma związek z naszą organizacją? Sam nie wiem, myślałem, że może sami coś takiego zorganizować. Ale uderzymy w ruskich, uwolnimy Amerykę spod ucisku. No wiesz, przecież macie tylu ludzi i spore wpływy. Wielu z nas jest po wojsku, raz, dwa i byłoby po sprawie. To mógłby być ruch społeczny, droga do niepodległości. Nie bardzo rozumiem. Jesteśmy pokojową organizacją. Nigdy nie zmu- zmusilibyśmy nikogo do działania wbrew swojej woli. Nie wiem, o co pan nas oskarża. Stary, nie słuchasz. Oni z was nie os... A, już czaję, to wy... Teraz rozumiem. Ha, aż dziw, że wcześniej się nie domyśliłem. Boże, a ja myślałem, że mam taki super... O, o rany. Niech pan posłucha, musimy zamykać. Naprawdę powinien pan już iść. Nie możesz tu gadać, co? Jasne. Spokojnie, nie puszczę pary z ust. Możesz na mnie liczyć, bracie. W końcu obaj jesteśmy patriotami. Pójdę już, mam coś, do mam coś ważnego do załatwienia. Jeśli wiesz, co mam na myśli, he. No pewnie klocka idzie postawić w kiblu u nich, ale to tylko tak. Dobra, no wyjdź stąd, idź stąd, jedź stąd. No i kolejna scena, piętnasta, ale to już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że jeszcze go dzisiaj wrzucę, no bo w sumie mi się gra jakoś... W sumie dobrze mi się gra. Tyle, że no mój głos nie jest zbyt odpowiedni, tak samo jak i moje samopoczucie, więc zobaczymy jeszcze. A zatem trzymajcie się, no i do następnych odcinków. Cześć!